Matka Najświętsza obiecała nam, Polakom, że jeżeli stać będzie nas na to, ażeby tu w Gietrzwałdzie zaistniał nieustający różaniec, nieustająca modlitwa różańcowa, to ona, Matka Najświętsza, nasza Królowa, zapewnia nas, że do końca czasów nic złego Polski i nas, Polaków, nie spotka. Różaniec powinien być odmawiany codziennie, dzień i noc. Jak mówi Matka Najświętsza, w sposób nieustający. Ten ruch, który ja dla siebie samego ośmielam się nazywać przejściem do ofensywy. Przejściem do ofensywy. Dość tego, żebyśmy się mieli cały czas cofać. Przejdźmy do ofensywy pod kierunkiem naszej hetmanki, naszej królowej, naszej matki. I na pewno zwyciężymy.